Witam, witam. Jak zapewne wszyscy wiedzą, ceny peletów w tym roku sięgnęły zenitu. Są kosmiczne, wysokie. Już jeden worek kosztuje, można powiedzieć śmiało, pięćdziesiąt złotych. No, także każdy w tym kraju, który ma kocioł na pelet, kombinuje jak może. Jedni palą peletem ze słomy, inni palą mm, słonecznikowym peletem, inni palą pestkami. Także no, każdy robi co może, żeby było taniej. A jeszcze inni palą owsem i dzisiaj właśnie ja też zrobię sobie próbę palenia owsem w S A S Bio Compact. Także dzisiaj próba generalna. Zmieszam sobie owies z peletem, odpalimy to wszystko, no i zobaczymy, co będzie się działo. No, jak widać na załączonym obrazku, mam trochę owsa, ale koniki by jadły, prawda? Ale koniki by jadły. Dobra, mamy owies, zaraz go mieszam, odpalamy wariata i zobaczymy, co się będzie działo.
A few moments later.
Dobra, mam już wymieszany pelet z owsem, czy tam owies z peletem. Nie wiem, czy to jest pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, nawet wydaje mi się, że jest trochę więcej owsa jak peletu. Dobra, zamykamy klapę, odpalamy. No i patrzmy, co się będzie działo. Dobra, dobra, udało się rozpalić. Były małe problemy. Jak na razie widać, ogień jest potężny. No to jest początek rozpalania, on za chwilę yy, zmniejszy się. No ale się pali. Pali się, będę obserwował. No i myślę, że będzie dobrze. Yy, tak jak mówiłem, były lekkie problemy z rozpaleniem. Yy, możliwe, że było więcej owsa jak peletu. No i później, tak jak czytałem, skutkuje to tym, że no jest problem, żeby rozpalić. Także dodałem trochę więcej peletu, wymieszałem, spróbowałem na nowo i ruszył. Także no, no na razie jest ok, temperatura rośnie, jak widzieliście, jest płomień, jest fajny jęzor. No i zobaczymy, zobaczymy. No następnym razem dam całkowicie mniej owsa, tak myślę sześćdziesiąt do czterdziestu. To byłoby może w sam raz i będziemy patrzeć, co się dzieje.
Może napiszcie w komentarzach, jak wy to widzicie, czy wy też kombinujecie w swoich sasach. No niby ten palnik przepali wszystko. Także no, nie wiem, jak to jest w innych y, kotłach, czy one również wciągną owies. No, ciężko wyczuć. Także no tutaj to poszło, pali się. Myślę, że, że będzie dobrze. Czy zimą tak będę palił? No nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Jak na razie teraz, żeby jeszcze wodę podgrzać, coś oszczędzić, chociaż parę groszy, parę złotych, to myślę, że, że, że można próbować. Dobra, to na razie tyle. To na razie tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Dajcie łapkę w górę, suba. Trzymajcie się, cześć.